Na mojej karcie społeczności dzisiaj odbyło się głosowanie. Zadecydowaliście, że chcecie fakty o Instagramie, także proszę bardzo. A jeżeli chcesz mieć dostęp do mojej karty społeczności, po prostu zasubskrybuj mój kanał. Dzięki tej karcie możecie głosować, jakie odcinki chcecie na moim kanale i tak dalej. A teraz przejdźmy sobie już do tych faktów. Najpopularniejszym osobistym Instagramem jest konto Seleny Gomez. Piosenkarce co miesiąc przychodzi około 2 milionów nowych obserwujących, a na tą chwilę zgromadziła ona ponad 144 milionów osób. Zaraz za nią są Instagramy Cristiano Ronaldo, Ariany Grande czy Beyoncé. Co ciekawe, gość, który obejmuje pierwsze miejsce pod względem ilości dodanych fotek, dodał ich przeszło 2,5 miliona, a zebrał tylko 800 obserwujących osób. Ciekawi mnie, ile godzin życia musiało mu zająć dodawanie tych zdjęć. Najpopularniejszym zdjęciem na Instagramie jest zdjęcie, które opublikowała Kylie Jenner. Opublikowała ona zdjęcie swojego nowonarodzonego dziecka, które to zebrało niesamowite 18 milionów odsłon. No, co prawda nie odsłon, odsłon było na pewno więcej, zebrała ponad 18 milionów lajków. Najpopularniejszymi hashtagami na Instagramie są hasztagi love, fashion i photo of the day. Innymi popularnymi tagami są tagi beautiful, travel czy happy. Najpopularniejszym filmem na Instagramie jest film Cristiano Ronaldo, który pokazuje swoje nowo nabyte Bugatti Chiron. Film ten zebrał ponad 22 miliony lajków. Są też miasta, w których publikujemy najczęściej. Tymi miastami są Nowy Jork, Londyn oraz Moskwa. Jeżeli ciekawi Was, z jakich miejsc ludzie wysyłają najwięcej zdjęć, są to Disneyland, Times Square oraz Central Park. To jeżeli chodzi o USA, z kolei na czwartym miejscu jest wieża Eiffla z Paryża oraz Tokyo Disneyland, znajdujący się w Japonii. Największy roczny przyrost obserwujących miał Cristiano Ronaldo. Zaobserwowało go w 2017 roku aż 30 milionów nowych osób. Najczęściej odwiedzanym stories na Instagramie może pochwalić się Neymar, zaraz za nim jest Kim Kardashian. Instagram to także wielkie pieniądze. Beyoncé, Cristiano Ronaldo czy Selena Gomez, czyli królowie Instagrama, inkasują 3-4 miliony złotych za jedno zdjęcie. Oczywiście nie mówię tutaj o każdym zdjęciu, tu chodzi o te zdjęcia sponsorowane, których jest oczywiście u nich pełno, więc możecie wyobrazić sobie, jaką skalę i jaką siłę ma Instagram. Na moim kanale zrobiłem także kiedyś fakty o Kubie Wojewódzkim, on również osiąga niebagatelne stawki za zdjęcia na Instagramie. Niewątpliwie on, jak i Lewandowski, który zarabia pół miliona złotych za jedno foto, zarabiają najwięcej, jeżeli oczywiście chodzi o polskiego Instagrama. 2 lata temu na Instagrama weszła możliwość dodawania filmów. Po dodaniu tej funkcji w pierwszy dzień filmów dodało przeszło 6 milionów użytkowników. W kwietniu 2012 roku serwis został kupiony przez Facebooka za około 4 miliardy złotych. Pracowało wówczas nad nim zaledwie 13 pracowników. Na Instagramie zarejestrowanych jest około 50 milionów spambotów, czyli nieautentycznych profili służących do nabijania sztucznie lajków i wyświetleń.
20 lipca 2015 roku na internetowej wersji Instagrama została wprowadzona wyszukiwarka umożliwiająca wyszukiwanie hashtagów, profili użytkowników oraz lokalizacji. Co trzeci człowiek na ziemi korzysta z Facebooka. Użytkowników Facebooka jest dokładnie 2,3 miliarda osób. Instagramowych użytkowników jest już ponad 1 miliard. Liczba ta ciągle rośnie z roku na rok. Prawdopodobnie kiedyś prześcignie ona Facebooka, którego popularność zaczęła maleć. W Polsce Instagrama używa 6 milionów osób, zaś Facebooka 16. Ogólnie jeżeli chcecie takie fakty o Facebooku, dajcie znać. Tempo wzrostu liczby użytkowników Instagrama wynosi 5% na kwartał, gdzie tempo wzrostu Snapa wynosi 2%, a Facebooka 3%. Pamiętacie pierwszy fakt, kiedy mówiłem o najpopularniejszej osobie na Instagramie? To było słowo klucz, bo jest konto, które ma dwa razy więcej obserwujących niż najpopularniejsza osoba. To konto to Instagram. Tak, Instagram ma swojego Instagrama. Konto Instagrama obserwowane jest przez ponad 256 milionów osób. Trochę taka incepcja w incepcji. 95% użytkowników Instagrama, którzy wrzucają zdjęcia, sami je sobie lajkują jako pierwsi. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też tak robicie. Oglądaliście film na moim kanale z kolekcją samochodów papieży? Tam mówiłem o samochodzie na przykład Jana Pawła II i papieża Franciszka. Nie bez powodu tutaj o tym wspominam. Papież Franciszek również ma swojego Instagrama. I to nie byle jakiego. Zebrał on ponad 1 milion obserwujących w pół dnia. Jest to jeden z rekordów świata na Instagramie. Instagram został oficjalnie pokazany w kwietniu 2010 roku. Jako aplikacja po 2 miesiącach miała dokładnie 1,2 miliona użytkowników, a po roku było to już 10 milionów. Stworzyło ją dwóch facetów. Na Instagramie jest więcej użytkowniczek niżeli użytkowników. Kobiet na Instagramie jest aż o 15% więcej niż mężczyzn. Na Instagramie największa część użytkowników to instagramowicze w wieku 16-20 lat. Tak wyglądało pierwsze zdjęcie na Instagramie. Fotografię tą opublikowali jego założyciele. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, że Facebook postanowił wykupić Instagrama? Było to dokładnie 6 dni po tym, jak pojawił się on na Androidzie. Wtedy na Instagramie było już ponad 30 milionów użytkowników. Ciekawi mnie, czy pamiętacie stare logo Instagrama. Logo to miało 6 lat, po tym czasie zostało zmienione, czyli dokładnie 12 maja 2016 roku. Na Instagramie publikowane jest ponad 1200 zdjęć w ciągu sekundy. 85% amerykańskich nastolatków korzysta z Instagrama, z czego 68% osób korzysta z niego codziennie. Ja również posiadam swojego Instagrama. Wpadnijcie na niego. Jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej. Także wpadnijcie, na Snapie, grupie i na YouTubie mam taki sam nick, więc łatwo mnie znajdziecie. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Wam się, no to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę oraz dajcie znać w komentarzach, czy chcecie takie same fakty o Facebooku. Tymczasem to wszystko. Cześć!